Jest taki jeden debil, ten idiota, stworzył o mnie film, że ja podsłuchy instaluję i tak dalej. Ty imbecylu. I będziemy sobie razem oglądać, nie? Ja będę patrzył, co ty pierdzielisz, co żeś zmontował, matole.
Haha! Imbecyl TV otwiera wam do obłudy Sławka drzwi. Widziałem twój film, Sławku. Odniosę się do niego, no nie wytrzymam, muszę do niego odnieść. Ale najpierw pozdrowię kilka osób. Patrycja T. Borodo, dzięki za wsparcie. Użytkownik YouTube ASD ASD, dzięki za wpłaty na lajcie. No i pewien dziennikarz z gazety na K. Dzięki. Dzięki Tobie też bardzo za wsparcie. Żółwik dla Ciebie. No i teraz razem obejrzymy film, tak jak Sławciu zapowiedziałeś, że będziemy razem oglądali film, ale najpierw może pokażę taki pewien gadżet, nie wiem, czy będzie widać. Zobacz. Nie dla psa, pomarańcza. Specjalny długopis prezydencki. Jak widzisz, można mieć gadżety i nie trzeba wysyłać wersalek ani butów po trupach. No a teraz oglądamy.
Z 20 minut, ja nie dam rady tego obejrzeć. Nie no, prześlijcie mi jakieś streszczenie. Już do takiego gniota 20-minutowego to ja nie dam rady. Nie, to już rozumiem tak 5, 10, 10 i 5 sekund, kurwa 12, ale 20 minut, ja pier...
Nie dasz rady obejrzeć gniota 20-minutowego? No to ciekawe, no. Bo z tego co widzę, czekaj, aż sobie policzę. Raz, dwa, trzy. W ciągu 7 dni nagrałeś 5 gniotów powyżej magicznych 12 minut. No gratuluję ciebie, Sławciu, gratuluję.
Kiedyś na początku, jak jeszcze Meksykano był normalnym człowiekiem, w miarę autentycznym, nagrywał, nie miał green screena, tylko miał na tle swój syf i brud w mieszkaniu.
Mówisz, że fajnie jak Meksyk nagrywał syf i brud w mieszkaniu, bo wtedy był prawdziwy true youtuber. No to ja ci powiem, Sławku, że wolałem twoją twórczość z kanału bodajże drugi kanał Sławka albo Lajty, gdzie leżałeś najebany i obrzygany w tym całym pierdolniku na Szkolnej. Masz tutaj fragment dla przypomnienia, bo może taki byłeś zamroczony alkoholem, że nie pamiętasz.
Halo, panie Sławku, jak pan się czuje? Jakiś dokument pan Sławek ma? Halo, panie Sławku, obudź się pan na chwilę. Obudź się pan na chwilę. Policja! Już wie pan?
Co ja robiłem o 2 w nocy? No, spałem jak normalny człowiek.
No tak, Sławku, o drugiej w nocy spałeś jak normalny człowiek. No, chyba że łaziłeś akurat po torach w lesie, lub co bardziej śmieszne, dzwoniłeś 2 lub 3 dni po publikacji tego filmu do majora o drugiej w nocy. No, ale wiadomo, to nie ty dzwoniłeś, tylko dzwonili ci źli widzowie używający oprogramowania do przejmowania numerów. Twój numer to fikcja, tak samo jak w butelce jest oranżada.
Z takich wieści to na dzień, na wieczór dzisiejszy to jest <laughs> lub poranek wtorkowy.
A właśnie zobaczyłem, że właśnie Sławek dzwonił dziś o drugiej chyba, czy które w nocy. A po co ty dzwonisz?
Film od Menela o treści Odpowiadam wleciał o godzinie 2 w nocy.
Dobrze wiesz, S, że na YouTubie jest opcja automatycznej publikacji filmu po przesłaniu, więc przestań tutaj gadać głupoty. Meksyk mógł wstawić film do publikacji o godzinie powiedzmy 23, a o tej drugiej w nocy, kiedy trafił na YouTube, już mógł być dawno w objęciach Morfeusza.
Do takich czynów, że zaczyna tutaj coś mówić o mojej rodzinie, o myszy.
Brudy z rodziny wyciągać? No to powiedz mi, Sławciu, kto wysprzęglił się dla Gazety Krakowskiej, że Meksyk ma artykuł 207 KK. On wyciągnął to, że mysza musi mieć nerwy ze stali, żeby z tobą być, a ty poleciałeś do gazety z płaczem jak mała dzidzia.
Odezwał się do mnie człowiek z jakiegoś, nie wiem jak to nazwać, no z jakiejś jednostki, która publikuje, w którym musimy się zjednoczyć i po prostu tego Menela ze stanowiska s***lić.
O, tutaj się zgadzam z tobą, Sławek, że Menela należy spierdolić ze stanowiska jak najszybciej.
Nie? O, i to tak dosyć mocno.
Menel pyta, czego się nie robi dla fejmu. Tak, czego się nie robi dla fejmu. Wiesz, mi ten fejm to jest potrzebny jak psu w dupę.
Czego nie robi się dla fejmu, mówisz? No, okej, wykorzystywanie uzależnionego Mario przez Meksyka jest skurwysyństwem. Ale pragnę ci przypomnieć pewne nagranie, bodajże ze stycznia 2019 roku, które chyba nawet sam opublikowałeś na swoim kanale. Nie pamiętam na którym dokładnie, czy to był drugi kanał Sławka, czy jeszcze Lajty. Zadzwonił wtedy do ciebie naćpany major z lasu z pytaniem, co ma robić. A ty wtedy zrobiłeś to, co zrobiłby każdy najlepszy przyjaciel internetowy majora. Kazałeś mu zostać w tym lesie. A dlaczego kazałeś mu zostać w tym lesie? W środku stycznia, nie mam pojęcia, jak wtedy było temperatury, no nie chcę się sprawdzać, pewnie gdzieś, no pewnie było na minusie. Kazałeś mu zostać w lesie, bo w tym samym czasie na szkolnej lajta prowadził Fiodor z Kononem.
I nie chciałeś, żeby Fiodor, którego osobiście nienawidzisz, miał takie złote nagranie. Wolałeś, żeby major potencjalnie na tym konarze w lesie zamarzł na kość.
Wróciłaś do domu? Gdzie jesteś?
<laughs> W lesie na razie.
A Wojtek, kiedy będziesz wracał? Dzisiaj czy jutro?
Nie dzisiaj.
Bo dzisiaj nie musisz, bo są ci nowi redaktorzy i... Dajcie spokój. To jest dla mnie menelu dodatek. Po prostu jest tam jakaś moja forma rozrywki i oglądanie go.
To jest dla ciebie dodatek? Hobby, dla którego ośmieszyłeś się wielokrotnie przed, no, pi razy oko, setko tysięcy ludzi. No to jest naprawdę bardzo fajne hobby. Przypominam ci, jak latałeś najebany po dworcu w Kolonii czy tam w Hamburgu.
Patrz kurwa, będzie kurwa zaraz im żarła z ręki. Jebany śmieć.
Na delegacji zrobiłeś nocne spanie ubrany tylko w fikuśne figi. A i jeszcze o tym incydencie, dzięki któremu dorobiłeś się ksywy Dławek, ewentualnie Bełt TV, to nawet nie będę ci wspominał.
Dlaczego nie wrzucasz Q&A na kanał Krzyśka, tylko do siebie? Money, money.
Dlaczego król lateksów, jak sam się nazywałeś, nie wrzucałeś rozmów telefonicznych z majorem na kanał Majora? Przecież masz dostęp do jego konta. Z tego co pamiętam, to co chwilę na kanał, który się nazywał drugi kanał Sławka lub trzeci kanał Sławka, wrzucałeś rozmowy z Majorem, telefoniczne rozmowy. Mam je na dysku i mogę je wrzucić, ale tego nie zrobię, tylko przeczytam kilka tytułów, tak mniej więcej, co wrzucałeś na swój kanał. No to mamy tak. Poranna burza przez telefon. 14.06.19. Pytania i odpowiedzi od kuchni. Major Suchodolski, 20 styczeń 2019. Przybyli ułani pod okienko. 5 kwiecień 2019. To wtedy chyba co zamówiliście im kontenery. Major pakuje się do lasu. 03.07.2019. Major ogląda Apetora. 30 marzec 2019. Odkurzanie. 30 marzec 2019.
Go tak owładnąłeś tym swoim nagrywaniem, tym swoim pseudoprzyjaźnią, bo to przecież nie jest szczere. Ty tam łazisz dla Krzyśka, bo co? Bo lubisz jego zapach?
Pseudoprzyjaźń? Kurwa! Moralizatorze zadychę, nie osłabiaj mnie. Kto za plecami majora nazywa go strusiem i ćpunem? Kto namawia na ostatnim lajcie Pawła, żeby obrzucić majora farbą, najlepiej jakimś takim kolorowym, nie wiem, żółtym kolorze, żeby było najbardziej widać, kiedy jest naćpany w lesie. Powiedziałeś mi o tym podczas rozmowy telefonicznej, czy jak zwykle spijaliście sobie z dzióbków?
To weźcie sobie ze sobą jakieś farby olejnej albo czegokolwiek, żeby go tak kurwa zaznaczyć i wylejcie mu na łeb. No, bo...
No, jakiś inny kolor niż brązowy.
<laughs> Tak, żeby się nie rzucał.
Bo pomyślą, że to naturalne, nie?
Żółty, żółty, oczojebny jakiś kolor, wypierdolcie mu na głowę i...
Donosił na ciebie?
Robił ci akcję na policji, wynazywał twoją rodzinę i przychodził pod twój płot, a ty do niego przychodzisz.
Mówisz, że Jarek trzyma z knurem, pomimo tego, że Krzysiek donosi na niego bez przerwy. No to, nie wiem, nie pamiętasz, piękny kawalerze, ile razy Krzysiek donosił na ciebie? Kurwa, nie pamiętasz, że ledwie 2 czy 3 tygodnie temu major na swoim filmie na ciebie srał i życzył tobie śmierci, żeby złapał koronawirusa?
No, jest choroba, żeby ci chwyciła ta choroba. Taki mądry jesteś. O. Bąka puściłem na Sławka. W dupie go mam już teraz.
I tak go owładnąłeś wokół swojego palca, że Krzysiek już teraz ma problem z samodzielnością. Potrzebuje cię, jesteś dla niego jak pewnego rodzaju sekta.
Oj, Sławuś, Sławuś, przypomnisz może widzom, kto płaci majorowi za telefon i internet. Chłop chłopowi za internet płaci. Śmiechu kurwa warte.
Ja jestem strategiem, który ponosi póki co koszty, bo faktycznie załatwiam temu Kononowi jakiś tam internet. Bo potem jak wleci jeden konkretny materiał, to my sobie ten materiał będziemy puszczać po 2, 3, 5 razy. Ten sam, bo będzie taki dobry, że będzie go można puszczać po kilka razy.
Nawet jak Krzysiek wrzuci jeden film, to będzie go można oglądać po kilka razy. No to moja propozycja, wejdź na kanał Krzyśka i weź sortowanie po czasie trwania filmu, bo chyba coś takiego jest. Znajdź sobie 40-minutowe expose i sobie oglądaj w kółko. Też będziesz miał wtedy fajnie. Po chuj ci ten kanał Krzyśka, jeżeli mówisz, że możesz oglądać jeden film w nieskończoność. A, i znowu takie małe wtrącenie. Pamiętasz, jaka była sytuacja w grudniu 2019 roku? Wtedy Konon z Fiodorem robili lajta i odciąłeś Krzyśkowi neta, bo byłeś wkurwiony, że w tym samym czasie lajta prowadził Major chyba z Pawłem. No i co, wtedy nie chciałeś oglądać Krzyśka? A teraz chcesz? Wtedy ci jakoś nie bardzo tak ci ciągnęło do tych filmów Krzyśka. Parafrazując, lateks zmienny jest.
A i co do wersalek, to jeszcze raz, kolejny raz, bo dużo wie, ale dużo też nie wie widzów. Wersalki nie ja obiecałem Krzyśkowi.
Nie ja obiecałem wersalki. A, i na koniec fałszywcu. Ostatnio stałeś się bardzo praworządny, na co drugim filmie wypominasz, że na szkolny łamana jest kwarantanna. No i powiedzmy, że się z tobą zgadzam, chociaż Meksyk może powiedzieć, że pomaga Krzyśkowi w zakupach i dlatego do niego przychodzi, to jest legalne. No ale powiedz mi, Rudy Rydzu, dlaczego jak wysłałeś ludzi z Discorda, żeby uruchomili Krzyśkowi laptopa i wyraźnie słychać, że są 4 osoby na nagraniu, jest Krzysiek, Major, osoba, która ma głos jak Fiodor i jeszcze jedna osoba. No i to ci nie przeszkadzało. To ci nie przeszkadzało, bo działali w twoim imieniu. No chyba, że doniosłeś wtedy i na nich po raz drugi do jakiejś gazety, że jest zebranie 4 osób.
Prawo od dzisiaj będziecie w domu siedzieć i koniec. I
Pić wódkę.
ja ci dam wódkę! O taką wódkę, o.
I przyjeżdża tam, robi kurwa gnój, spierdala ode mnie, jak ja chcę przyjechać i z nim porozmawiać. Jak ja odjeżdżam stamtąd, to Sławek kurwa się znajduje i idzie do Meksykana i robi z nim wywiady, a wcześniej wiesza na nim psy, że to, że tamto, że alkoholik, że to, że tamto. Później idzie, robi z nim wywiady, włazi mu w dupę. Ja nie, no nic kurwa z tego nie rozumiem.
U Krzyśka zainstalowana aplikacja, u Majora zainstalowana aplikacja, laptopy kurwa śledzone, wszystko śledzone.